Na początku filmu widzimy, jak mężczyzna zaczyna nagrywać wideo rozmowę. Sebastian obiecuje nie mówić po niemiecku, żeby dotrzeć do jak największej liczby swoich widzów. Zamierza opowiedzieć pewną niezwykłą historię. Zaczęła się w Monachium. Na obrzeżach miasta stał stary ceglany budynek należący do Hansa Wagnera. Mężczyzna stracił rodzinę, lecz właśnie to popchnęło jego karierę do przodu. Hans stworzył cztery sejfy inspirowane operami Wagnera z cyklu Pierścień Nibelunga. Hans wierzył, że zamki jego sejfów zdoła otworzyć wyłącznie ktoś godny ukrytych tajemnic. Potem mężczyzna skonstruował piąty sejf i zamknął się w nim sam. Koledzy bezskutecznie próbowali otworzyć zamek i uratować Hansa. Lokalizacja czwartego sejfu jego autorstwa wciąż pozostaje nieznana. Na tym Sebastian kończy swój filmik i żegna się z widzami. Ogromnie interesuje się włamami do sejfów i dużo się na tym zna. Jednak po nagraniu Sebastian wraca do kolejnego nudnego dnia. Mężczyzna wkłada garnitur, robi kanapkę i przed pracą zachodzi do kawiarni. Podczas sprzeczki z problematyczną klientką Sebastian kątem oka zauważa w telewizji wiadomości o ataku zombie. Wchodzi na swój kanał i widzi pod filmem jedno wyświetlenie oraz komentarz. W nim ktoś zaprasza Sebastiana na podziemne zawody we włamach do sejfów. Mężczyzna z niecierpliwością czeka na to wydarzenie. Sebastian przechodzi do pierwszej rundy i zaczyna otwierać sejf najpóźniej ze wszystkich. Mimo to udaje mu się awansować dalej. W kolejnej rundzie, podobnie jak w pierwszej, prowadzi bezkonkurencyjny włamywacz Neo. Drugi po nim zostaje Sebastian. Na finałowy włam dają zaledwie trzy minuty. Pewny siebie Neo spogląda na mężczyznę z pobłażaniem. Chłopak natychmiast zabiera się do roboty i denerwuje się, gdy zostaje mniej niż minuta. Ku powszechnemu zdumieniu Sebastian tylko raz dotyka sejfu, a potem stoi, uśmiecha się i obserwuje wysiłki Neo. Na trzydzieści sekund przed końcem mężczyzna otwiera wszystkie zamki. Sebastian pławi się w brawach i dostrzega w tłumie przepiękną dziewczynę. Później dowiaduje się, że to Gwendoline, bardzo niebezpieczna włamywaczka. Po konkursie Sebastian wraca do domu. Następnego dnia w kawiarni niespodziewanie woła go Gwendoline, przez co oblewa się kawą. Dziewczyna przyznaje, że to ona zostawiła komentarz pod filmem. Gwendoline mówi, że wraz z ekipą zamierza otworzyć trzy sejfy z pierścienia Nibelunga. Wkrótce te sejfy zostaną przewiezione i zniszczone, nie zdradziwszy sekretu mechanizmów. Gwendoline proponuje mężczyźnie, by jej w tym pomógł. Zostawia Sebastianowi kartkę z adresem. On spędza resztę dnia na rozmyślaniach. Po koszmarze o zombie Sebastian postanawia pomóc dziewczynie. Następnego dnia mężczyzna trafia do sztabu Gwendoline. Poznaje tam Karinę, która w wieku dziesięciu lat zhakowała stronę wytwórni, żeby pobrać bratu Piratów z Karaibów.
Widzimy też Rolfa, kierowcę nie do podrobienia oraz przystojnego Brada. Karina robi Sebastianowi prezentację. Pierwszy sejf znajduje się w małym banku w Paryżu, drugi sejf jest w Pradze, a trzeci wypada w Szwajcarii. Wszystkie trzeba otworzyć w cztery dni. Ekipa rusza do Paryża. Przed startem akcji mężczyzna strasznie się denerwuje, ale Gwendoline obiecuje, że skok pójdzie gładko, byle trzymać się planu. Jako pierwszy idzie Sebastian i wchodzi do toalety. Potem zjawia się Gwendoline, która ukradła ochroniarzowi klucze. Dziewczyna przechodzi do swojej skrytki w skarbcu. Następnie Corinne odciąga personel, a Gwendoline w tym czasie przeprowadza mężczyznę do sejfu Wagnera. Sebastian oniemiał, widząc przed sobą takie dzieło sztuki. Przypomina sobie fabułę opery, włącza muzykę i zaczyna włam. Gwendolinę prosi, by się pospieszył. Sebastianowi udaje się otworzyć trzy zamki i dostać do sejfu. Gwendoline zamierza wziąć tylko trochę pieniędzy, bo nie to jest dla niej najważniejsze. Potem Brad znów odciąga ochronę, a Sebastian z dziewczyną w tym czasie wychodzą z banku. W aucie mężczyzna wybucha radością z powodu udanego włamu i zysku, co wprawia ekipę w konsternację. Tymczasem detektyw Delacroix informuje zespół, że sejf w Paryżu otworzyli Gwendoline i jej wspólnik Brad. Zarejestrowały ich nawet kamery monitoringu. Delacroix uważa, że postanowili skorzystać z chaosu wywołanego przez zombie. Tymczasem ekipa świętuje pierwszy otwarty sejf. Karina w sekrecie mówi mężczyźnie, że nie powinien zakochiwać się w Gwendoline, bo od nastoletnich lat jest z Bradem. On dostrzega kłótnię między zakochanymi. Sebastian postanawia wesprzeć dziewczynę i przynosi jej wody. Gwendoline pyta, czy lubi swoje imię i nazwisko, skoro Brad swoje zmienił. Sebastian opowiada, że w dzieciństwie rysował komiksy o włamywaczu imieniem Ludwig Dieter. W odpowiedzi Gwendoline też zaczyna się zwierzać. Opowiada, jak kłóciła się z rodzicami, uciekła z domu i poznała Brada. Gwendoline rozumie, że niektóre jej czyny były okropne i wstydliwe. Jednak ma nadzieję, że dokonując czegoś wielkiego, zrzuci brzemię przeszłości. Marzeniem Gwendoline jest Nevada, gdzie prawdopodobnie jest czwarty sejf Wagnera. Ekipa przybywa do Pragi, nie wiedząc, że czeka tam już na nich Delacroix. Sebastian się denerwuje, bo nowy bank jest znacznie lepiej strzeżony i groźniejszy. Cała ekipa wyraźnie się spina i prosi mężczyznę, by przestał podkręcać atmosferę. Corinne wchodzi do systemu banku, ale tylko na szesnaście sekund, żeby nie wpadli. W ten sposób dziewczyna przeprowadza Sebastiana do właściwego skarbca. Inną trasą do windy prowadzącej do skarbca dociera też Gwendoline. Mężczyzna nastawia się na nowy, znacznie trudniejszy włam. Przed sejfem Sebastian znów opowiada o fabule opery i z dezaprobatą wspomina, że Gwendoline nie powiedziała mu od razu o swoim związku. Tę rozmowę słyszą również Brad i Karina.
Delacroix bez przerwy łączy się z bankiem i nie rozumie, czemu wciąż nie namierzyli Gwendoline. Postanawia więc wejść do budynku i sprawdzić wszystko osobiście. Karina widzi, że bank uruchomił protokół bezpieczeństwa. Zablokował wszystkie windy. Dziewczyna rozumie, że wkrótce ich wykryją. Delacroix zjeżdża do skarbca i widzi przed sobą inny sejf. Pojmuje, że Gwendoline jest gdzie indziej. Tymczasem Brad przechodzi do działania. Zakłada specjalną maskę i robi rozróbę w holu banku. Tymczasem u Sebastiana pojawia się problem. Po pierwszej nieudanej próbie sejf daje mu jeszcze jedną szansę. Jednak mężczyzna rozumie, że w razie kolejnej wpadki sejf zamknie się na zawsze. Sebastianowi mimo wszystko udaje się otworzyć sejf. W euforii prawie całuje Gwendoline, lecz w tej chwili Karina pyta, jak im idzie. Biorą trochę pieniędzy i szykują się do wyjścia. Brad dalej gra złego rabusia. Podczas ucieczki ochroniarz rani go strzałem. Gwendoline i Sebastian doganiają odjeżdżający furgon. Brad podciąga do środka tylko dziewczynę, odpychając mężczyznę. Sebastian próbuje sam uciec policji. Kradnie cudzy rower i gna na nim ile się da. Uczy się nawet zjeżdżać ze schodów, by przyspieszyć. W końcu trafia w bezpieczniejsze miejsce. Zauważywszy pociąg, próbuje wskoczyć na platformę. Siedząc już na wagonie, cieszy się, że zdołał zgubić pościg. Jednak niemal natychmiast rzednie mu mina, gdy przypomina sobie o zdradzie Brada. Tymczasem Gwendoline próbuje pogodzić się z utratą włamywacza. Kłóci się z Bradem, bo wyrzucając Sebastiana z furgonu, w praktyce rozwalił cały plan. Chłopaka nie obchodzi, że bez włamywacza nie otworzą trzeciego sejfu. Dla niego skoki to szansa szybko się obłowić i zarobić jak najwięcej. Gwendoline nazywa Brada jego prawdziwym imieniem i mówi, że to koniec. Dziewczyna żąda od Rolfa, aby zatrzymał furgon. Odchodzi, widząc, że ekipa nie podziela jej podejścia. W ostatniej chwili dołącza do niej Karina. Przybity Sebastian tymczasem dociera do domu. Wchodzi do mieszkania i parzy herbatę, żeby się otrząsnąć po niesprawiedliwej zdradzie. W tej chwili słyszy Gwendoline i Karinę. Ze strachu oblewa się wrzątkiem. Gwendoline przeprasza za numer Brada. Przyznaje, że odeszła z ekipy, gdy zrozumiała, że dla chłopaków liczy się tylko kasa. Prosi mężczyznę, by się nie poddawał i obiecuje, że po znalezieniu trzeciego sejfu nowym składem, z Kariną, ruszą do Nevady po czwarty sejf. Sebastiana rozpala ta myśl, a także wizja, że zostanie legendą na pokolenia, jak i twórca sejfów. Przyznaje, że po tym wszystkim nie ufa dziewczynom, lecz mimo to jest gotów zaryzykować i jechać do Szwajcarii, a potem do Ameryki, gdzie szaleje wirus zombie. W trakcie podróży znowu śni mu się atak zombie. Gwendoline zrzuca to na nerwy, a Karina mówi, że to może być coś proroczego. Tymczasem Delacroix dzięki filmom Sebastiana ustala, że to właśnie on brał udział w ostatnich skokach.
Mężczyzna wraz ze swoim zespołem jedzie też do Szwajcarii, by przejąć kontrolę nad kasynem, gdzie znajduje się trzeci sejf. Delacroix uważa, że transport ruszy o piątej rano i zamierza wejść do kasyna właśnie wtedy. Jednak właścicielka mówi, że dostawę przeprowadzono wcześniej z powodu groźby kradzieży. W rzeczywistości Gwendoline rozbroiła dwóch ludzi, którzy mieli wieść ładunek. Karina wysłała fałszywy sygnał technikom Delacroix, żeby sądzili, że planują napad. Gwendoline i Sebastian przebrali się za ochroniarzy, po czym do ich ciężarówki załadowano sejf. Sebastian siedzi w przestrzeni ładunkowej i próbuje otworzyć sejf, tym razem złożony z siedmiu zamków. Równolegle opowiada Gwendoline dalszy ciąg pierścienia Nibelunga. Delacroix wychodzi z siebie i rusza na poszukiwania. Obserwują to Brad i Rolf. Sygnałem namierzają Gwendoline i jadą jej śladem. Karina zdąża ostrzec przyjaciół, zanim wpada w ręce Delacroix. Tymczasem Sebastianowi udaje się włamać do trzeciego sejfu, mimo potężnych wstrząsów i hałasu. Gwendoline zatrzymuje auto, by na własne oczy zobaczyć otwarte drzwi. Biorą trochę pieniędzy i wysiadają z furgonu. Jednak natychmiast grozi im Brad. Gwendoline informuje, że już dawno rozbroiła jego broń, by nie narobił głupstw. Dziewczyna przypina Brada i Rolfa do furgonu, po czym odjeżdża z Sebastianem. Po drodze Gwendoline robi krótki postój. Sebastian wyznaje jej uczucia i słyszy, że są odwzajemnione. Para zamierza uciec łodzią, lecz nagle pojawia się Delacroix. Gwendoline zgadza się poddać, jeśli Sebastianowi pozwolą odejść. Na pożegnanie proponuje, by po jej wyjściu z więzienia wspólnie odnaleźli czwarty sejf. Mężczyzna przyjmuje pseudonim Ludwig Dietrich. Po latach para przynosi mu rysunki czwartego sejfu i Ludwig zamierza pomóc im go otworzyć. W tym momencie film się kończy. Dziękujemy wszystkim za obejrzenie tego filmu do końca. Dajcie lajka temu filmowi. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia w nowych wideo.